Przebaczyłem sobie to, że często schylałem głowę przed tymi spośród ludzi, którzy są jak lwy, drapieżni, nieprzytomni w gniewie i w agresji. Przebaczyłem sobie to, że biłem pokłony przed świętymi i bóstwami czasów minionych, czasów obecnych i przyszłych, którzy ogłaszają się nimi we wszystkich krainach i wszystkich wymiarach rzeczywistości. Od teraz zawsze i chętnie chylę w pokłonie swoje ciało wobec jedynego Boga i powierzam Bogu mój najszczerszy umysł i wszystkie talenty. Rozumiem i akceptuję to, że na falach mocy moich modlitw kierowanych do samego Boga, modlitw o najwyższą szlachetność postępowania i o czystość intencji, Boże odpowiedzi jawią się w moim umyśle i życiu strumieniem łask i zgodą na ich twórcze doświadczanie. A ja i moja dusza oraz wszystkie jej inkarnacje w postaciach tak licznych jak atomy w przestrzeni i takie jak Bóg je powołał do życia, chylimy się przed Bogiem w podzięce.